Cześć, z tej strony KubiX. Dziś pokażę Wam, znaczy otwieranie skrzynek Trove. Mamy przygotowane 10 miner skrzynek. Zdobywałem je przy kopaniu różnych rud. Akurat mam ich troszkę. I jeszcze jedna Shadow A Adventure Chest. To tak po prostu, nie wiem skąd dostałem. No i tak, dziś z nami jest taki jeden gość, KrasieŁ, przywitaj się.
Dzień dobry.
No. I będzie nam towarzyszył. Nie ma go w Trove'ie, ale może uda mi się go namówić, żebyśmy coś nagrali z tego razem.
Życzę powodzenia.
Pewnie nie. No właśnie, ale dobra. 10 skrzyneczek miners, a więc pierwsza Infinium. A właśnie. Może nam z takiej skrzynki dropnąć krecik. Krecik w piecyku jest wart 2,5 tysiąca glimu. No ale myślę, że nie warto będzie go za tyle przerabiać. No ale dobra. Otwierajmy. From me seed or. Znowu Sharpstone. Sharpstone. From me seed, Infinium, From me seed, Sharpstone i Infinium. Widzicie, krecik dropi bardzo rzadko. I została nam jeszcze jedna skrzynka. Może jeszcze tam coś wykopiemy. I uwaga. Czary mary, czary mary. Świetnie. Po prostu Żenadix. Hashtag Żenadix. Jakbyście chcieli się zapytać, skąd mam tego kota. U Admirosa jest, znaczy był taki, były właśnie losowania na to i tam można było sobie wziąć kod i wpisać do gry. I właśnie tam zdobyłem tego kota. Sorki za katar. No chyba nie uda nam się. Jest! Mamy jedną skrzyneczkę jeszcze. I uwaga, Sharpstone. A więc jeśli odcinek Wam się spodobał, wiem, było mało skrzynek, ale no po prostu niezbyt mi się chciało szukać, poza tym dosyć rzadko dropiły. Jeśli Wam się odcinek spodobał, to zostawcie lajka w górę. I Marcel, co mają jeszcze zostawiać?
Subskrypcje.
No, piszcie komentarze i dzięki za oglądanie. Cześć i pa.